W obliczu tego, co dzieje się na świecie, a zwłaszcza u naszych sąsiadów, NATO staje przed nowymi wyzwaniami. Sytuacja geopolityczna zmienia się dynamicznie, a zagrożenia, które kiedyś były teoretyczne, teraz stają się realne i namacalne. NATO staje przed nowymi wyzwaniami. W obliczu rosnącej niestabilności Sojusz musi nieustannie adaptować swoje strategie i plany operacyjne, aby sprostać nowym zagrożeniom. Rosyjska agresja na Ukrainę to jak grom z jasnego nieba, który wstrząsnął Europą. To wydarzenie przypomniało wszystkim, jak kruche może być bezpieczeństwo i jak szybko sytuacja może się zmienić. Sojusz Północnoatlantycki, który przez dekady był ostoją bezpieczeństwa, musi teraz dostosować się do nowej rzeczywistości. W obliczu nowych zagrożeń NATO musi być bardziej elastyczne i gotowe do szybkiej reakcji. Wzmocnienie wojsk lądowych to absolutny priorytet. To nie tylko kwestia liczby żołnierzy, ale także ich wyszkolenia i wyposażenia w nowoczesny sprzęt. To odpowiedź na rosnące zagrożenie ze strony Rosji, która pokazała, że siłę militarną ma nie po to, żeby stała, ale żeby jej użyć do realizacji swoich celów. Rosja nie ukrywa swoich ambicji, a NATO musi być gotowe na każdy scenariusz. Decyzja o rozbudowie sił lądowych to strategiczny krok w kierunku wzmocnienia bezpieczeństwa sojuszu. Więcej żołnierzy, nowoczesny sprzęt i częstsze, bardziej intensywne ćwiczenia to jasny sygnał dla tych, którzy chcieliby z nami zadzierać. To nie tylko kwestia obrony terytorium, ale także obrony wartości, które są fundamentem sojuszu. NATO pokazuje, że jest gotowe do obrony każdego skrawka ziemi swoich członków. To także wyraz solidarności i determinacji, w jedności siła. Wspólne działania, wspólne cele i wspólna odpowiedzialność za bezpieczeństwo to fundamenty, na których opiera się NATO. To także wyraz solidarności i determinacji. W jedności siła. Wspólne działania, wspólne cele i wspólna odpowiedzialność za bezpieczeństwo to fundamenty, na których opiera się NATO. W obliczu nowych wyzwań Sojusz musi być bardziej zjednoczony niż kiedykolwiek wcześniej. Polska, ze względu na swoje położenie, odgrywa kluczową rolę w planach NATO. Nasz kraj, leżący na skrzyżowaniu wschodu i zachodu, jest nie tylko geograficznie, ale i strategicznie istotny dla całego sojuszu. Jesteśmy przecież na wschodniej flance sojuszu, na pierwszej linii frontu. To tutaj NATO koncentruje swoje siły, aby zapewnić bezpieczeństwo i stabilność w regionie. To u nas przebiega granica między NATO a Rosją i Białorusią.
Nasze granice są nie tylko fizycznym, ale i symbolicznym murem, który oddziela wolny świat od autorytarnych reżimów. Staliśmy się więc strategicznym punktem, bastionem obrony dla całego sojuszu. Nasze bazy wojskowe i instalacje obronne są kluczowe dla operacji NATO w regionie. Nasza rola w sojuszu nabrała jeszcze większego znaczenia po wybuchu wojny na Ukrainie. Polska stała się nie tylko obrońcą, ale i aktywnym uczestnikiem w dostarczaniu pomocy. Polska stała się hubem logistycznym, bramą dla pomocy wojskowej i humanitarnej płynącej na Ukrainę. Nasze magazyny i centra logistyczne pracują na pełnych obrotach, aby wspierać naszych sąsiadów. To przez nasze terytorium płynie broń i sprzęt dla obrońców Ukrainy. Każdy transport jest starannie koordynowany, aby zapewnić, że pomoc dotrze na czas. Polska stała się także drugim domem dla milionów uchodźców wojennych, którzy znaleźli u nas schronienie przed rosyjską agresją. Nasze społeczeństwo otworzyło swoje serca i domy, aby pomóc tym, którzy uciekają przed wojną. W obliczu rosnących zagrożeń modernizacja polskiej armii to nie wybór, ale konieczność. Współczesne pole walki wymaga nowoczesnych technologii i zaawansowanego sprzętu, aby skutecznie bronić kraju. Rząd w Warszawie zdecydował o znaczącym zwiększeniu wydatków na obronność. To strategiczna decyzja, mająca na celu wzmocnienie bezpieczeństwa narodowego i zapewnienie stabilności w regionie. Cel jest jeden: stworzyć nowoczesną i dobrze wyposażoną armię gotową do odstraszenia agresora i obrony Polski. Inwestycje obejmują zakup nowoczesnych czołgów, samolotów bojowych oraz zaawansowanych systemów obrony. Modernizacja obejmuje wszystkie rodzaje sił zbrojnych. Wojska lądowe, siły powietrzne i marynarka wojenna wszystkie przechodzą gruntowną modernizację, aby sprostać współczesnym wyzwaniom. Kupujemy nowoczesne czołgi, samoloty bojowe, okręty wojenne oraz systemy obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Inwestujemy w cyberbezpieczeństwo i wojska specjalne. Nowoczesne technologie i zaawansowane szkolenia są kluczowe dla utrzymania przewagi nad potencjalnymi zagrożeniami. Polska armia staje się coraz bardziej zaawansowana i gotowa do działania w każdych warunkach. Współpraca międzynarodowa to podstawa modernizacji polskiej armii. Zacieśniamy współpracę wojskową z sojusznikami z NATO, a także z partnerami spoza sojuszu. Wspólne ćwiczenia, wymiana doświadczeń i transfer technologii to kluczowe elementy tej współpracy. Współpraca z U S A jest dla nas szczególnie ważna.
Amerykańskie wojska stacjonują na stałe w Polsce. To realne wzmocnienie naszego bezpieczeństwa. Współpracujemy w wielu dziedzinach, od zakupów nowoczesnego sprzętu po szkolenia i ćwiczenia. Stany Zjednoczone, jako największa potęga militarna, odgrywają kluczową rolę w NATO. Amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa są fundamentem sojuszu. Polska, jako kluczowy sojusznik U S A w regionie, wie, że może liczyć na wsparcie Waszyngtonu. Ale współpraca z U S A to nie tylko sprawy wojska. To także bliskie relacje gospodarcze, kulturalne i naukowe. Łączy nas strategiczne partnerstwo oparte na wspólnych wartościach i interesach. Wojna na Ukrainie to brutalna lekcja dla całego świata. Pokazała, że wojna to nie abstrakcja, a bezpieczeństwo nie jest dane raz na zawsze. Polska, obserwując wydarzenia na Ukrainie, wyciągnęła wnioski i podjęła działania, aby wzmocnić bezpieczeństwo naszego kraju. Wojna na Ukrainie uświadomiła nam, jak ważna jest silna armia, która odstraszy potencjalnego agresora. Pokazała także, jak ważna jest współpraca międzynarodowa i silni sojusznicy. NATO to sojusz oparty na zasadzie kolektywnej obrony. Atak na jednego to atak na wszystkich. To oznacza, że Polska może liczyć na pomoc sojuszników w razie zagrożenia. Siła NATO tkwi w jedności i solidarności jego członków. Wspólne wartości, cele i interesy spajają sojusz i czynią go skutecznym narzędziem zapewniania bezpieczeństwa. NATO nie prowokuje konfliktów, ale im zapobiega. Sojusz dąży do pokoju i bezpieczeństwa poprzez odstraszanie potencjalnych agresorów. Silna armia gotowa do obrony to najlepsza gwarancja pokoju. Odstraszanie to nie tylko kwestia wojska, to także dyplomacja, dialog i budowanie relacji. To pokazanie, że NATO jest gotowe do obrony swoich wartości, ale jednocześnie otwarte na współpracę. NATO to nie tylko sojusz militarny, to także platforma współpracy politycznej i gospodarczej. Sojusz odgrywa ważną rolę w budowaniu stabilności i dobrobytu w Europie i na świecie. Współpraca w ramach NATO to dla Polski szansa na rozwój gospodarczy, naukowy i technologiczny. To także platforma do promowania polskich interesów na arenie międzynarodowej. Polska jest aktywnym i odpowiedzialnym członkiem NATO. Angażujemy się w misje i operacje sojuszu na całym świecie, dbając o bezpieczeństwo i stabilność. Jesteśmy gotowi do ponoszenia odpowiedzialności za bezpieczeństwo sojuszu. Nasze zaangażowanie w NATO to wyraz solidarności z sojusznikami i troski o bezpieczeństwo Polski i regionu. Bezpieczeństwo to wartość nadrzędna. To fundament, na którym budujemy przyszłość. Współpraca w ramach NATO to najlepsza gwarancja bezpieczeństwa dla Polski i dla całej Europy.
Wspólnie z naszymi sojusznikami jesteśmy w stanie stawić czoła wyzwaniom współczesnego świata. Razem możemy budować bezpieczniejszą i bardziej stabilną przyszłość dla nas i dla przyszłych pokoleń.